Budujemy wam dom, wyremontujemy wasz dom.
W ostatnie chwile.
Albo ręce, albo budynek.
<laughs> Z budynkiem przeciągania to jeszcze nie widziałem. Na żywo. O! O! To to idzie robota, patrz. Niepotrzebnie tym jeszcze John Deere'em przejeżdżałeś z tą linką.
On już wyrwie sam.
Bo to się ogarnie samo, no.
A. O, patrz, o. Szczur jakiś, albo mycha taka wielka.
Szczury?
O, właśnie go kołem przejechał. Pa, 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 o, o, o.
Pa, o! O!
No tak.
I koniec. Skończyło się.
To tego paliwa żeś nie dolał?
Czy to są te korzenie?
I ta studnia jest do wyrwania.
No studia też będę wyrywał. <laughs>
Trochę.
Jak on wyno, wy, ten podnosi, to nie pójdzie, ty, to trzeba.
Jak nie podniesie, to wcale nie pójdzie.
Po ramę trzeba.
No już orka, bo to nie widać.
A. Dobrze kryje.
Gdzieś taki... Już się zapycha ten
<laughs> No nieźle. A tutaj to bez John Deere'a idzie. <laughs> Tam się ciekawsze rzeczy dzieją, ty.
Wczoraj to sześćdziesiątka dęba stawała w tym korzeniu tamtym.
No.
No tego to nawet nie ma jak podkopać, bo to jest...
To trzeba cyklopem przejechać i go złapać chyba. O, jakie myszy. O, jakie gniazdo jakieś.
Darek, czekaj, Darek! Darek!
Opa. O, leci. Strzała.
Szukaj, Darek, szukaj!
O, wyszkolony pies. Tu masz, patrz.
Szukaj, szukaj, szukaj!
O, zobacz, zobacz jaki wariat.
Szukaj! Żaby nie bierze, szukaj!
Szukaj, szukaj.
Szarik, Szarik! Szukaj, tu, szukaj! Tu, szukaj! Szukaj, szukaj!
<laughs> Chodź, Szari.
Bierz!
O.
Bierz się, bierz się! Aha.
Dobry jest. Szukaj, szukaj. Tak jak wybiegł jebaniec.
A, dobry jest. Dej tam mi takiego psa do domu. Znaczy nie, to żebym miał w domu myszy.
Dobra.
Złapałeś mychę?
O, dwie złapał.
Mychę złapałeś? Szukaj mychę, szukaj. Szukaj mychę, szukaj.
Zaczynamy od najgorszy.
<laughs> Ja. Pierwszy ogień, najgorsza lina. Jakby sześćdziesiątka ciągnęła, to by mogło lina później dopiero puścić.
Najpierw mogła sześćdziesiątka pójść.
<laughs> No.
Nie no. Stanęłabym mniej.
Ale te myszy takie zmutowane tu masz, bo takie wielkie kurwy.
Bo to panie, to są rolnice.
No państwowe to są.
Unijne.
<laughs> Unijne, no. Unijne to za grube są, jak unijne. Szarik, dobrze ci idzie. Szukaj dalej.
Szukaj, szukaj, szukaj. Tu, szukaj. Szukaj, szukaj. Tu, szukaj. Do pieńka wlazła, szukaj. Szukaj, bierz tu, bierz tu, bierz tu.
O, jest, patrz, jest tu, tu, szukaj.
Bierz tu. <laughs> Nie, nie załapał. Bierz się, bierz się.
Łowiecki pies.
Złapał czy nie?
Nie wiem.
Pieniek pewnie mu wlazło.
To będzie opowieść o psie, który jeździł Ursusem.
I, o, i łapał mysz.
Zaczepię ci, ale jak znowu kurtkę pobrudzę.
Dzisiaj czapów nie będzie w własnym wybijać. To lepiej się odsuń, nie?
O kur... Poczekaj.
A co?
<laughs> Będzie strzelać? Będę strzelać?
Weź!
Dawaj. <laughs> Na bezpieczną odległość czterech kilometrów trzeba odejść przy takiej linie. Szarik, chodź tu. Lepiej tam jest. O! <laughs> Kurwa. Wyciągnął. <laughs> Jebaniec. <laughs> No nieźle. Lina nie pękła, ale nie wyciągnęła przynajmniej. Chociaż, o, nie wiem. Szarik, co żeś zrobił? Jak trzymałeś linę? Tam jest walka dalej.
To tak złap, żebyś ręki...
Dyntkę rozjebiesz, co robisz? E, co robisz?
E, ręki nie skalec.
<laughs> No tutaj nie trudno.
Sześćdziesiątka ci rozjadzie.
O Jezu.
Ciągnij.
Co, bo rozjebiesz? Co to jest? Cmentarz jakiś?
To jest uzdrowisko.
Uzdrowisko, jo. O, już widać, że to nic nie będzie z tego. A. Szarik, chodź! Szarik! Ej, szukaj!
Szukaj, szukaj.
Chodź, chodź tutaj, co, a nie?
Szukaj.
Gdzie tam się?
Szukaj. Szarik, tu, szukaj.
Chodź tam nie ma już, chodź tu!
Mychę, mychę, mychę. Mychę, mychę, mychę.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
O, to, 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 to ich jest trochę.
Nie uciąłeś, no tak. Oj.
Tak, tak, tak to nie będziemy robić.
Szarik, szarik, szarik. Szarik, szukaj.
No.
Bierz się, bierz się. Bierz się, bierz się, bierz się.
No.
No nie, no to sam tu by się tyle jebał?
Bierz się, bierz się, bierz się.
Łódkę żeś wypluła, butelki żeś do tego.
Ale go gryźć muszę, patrz.
No gryzł go, a ja.
Bierz się, bierz się, bierz się.
Dawaj tu szybciej, bo trzy ci spierdalają.
Szarik, szarik. Dawaj.
Chodź tu.
Dawaj.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. Gdzie jest?
Tutaj gdzieś pobiegła.
Szukaj. Szukaj, szukaj.
<laughs> Patrz.
Zrobić. Szarik!
Chodź tu.
Szukaj, jaka wielka.
Szukaj tu, szukaj. Bierz go, bierz go, tu, Szarik.
Tutaj, tu jest.
Tu, Szarik, tu. Bierz go, bierz go, bierz go. Bierz go, bierz go, bierz go. Bierz go, bierz go, bierz go.
<laughs> Dawaj, tu jest. <laughs>
Bierz go, bierz go, bierz go. Bierz go.
Szarik to ma trochę problem, bo ma za ciężko dupę i go rzuca na zakrętach.
Jo. Za dobrze karmiony, za dużo myszy pieprza.
No jak on już czwarty dzisiaj strzelił.
Sekund po dziesięć potrafi zjeść. I jeszcze karmę.
A on je...
Ale to się nie on tam zadusił.
No to te nie, to te nie są smaczne, widać.
On się tylko bawi z nimi, tylko... Tylko te zabawki jakieś zepsute, bo zaraz przestały działać.
Aha.
Oho! Oho! <laughs> Szybko!
Wyrwałeś.
Chodź wolniej trochę, ty!
O, to nie wyrwie.
<laughs>
Teraz nie ma jak wiązać.
Się skończyły możliwości supła.
Masz spawarkę taką?
A ja wszystko mam.
Będzie ta spawać linkę?
Jo.
<laughs>
Przy tym odsuńta, bo jak to strzeli, to w sześćdziesiątce szyba już będzie wybita.
No.
sześćdziesiąt.
Sześćdziesiątce to możesz wybijać.
Może się wybić, ty. Jak mocno pierdolnie, to na pewno się wybije.
Sześćdziesiątce to możesz wybić.
Albo jak ta śruba łącząca strzeli. Dobra, tu jest większy otwór.
<laughs> O Jezu.
Zakładaj się. Przeciąłem łańcuch.
To chyba ruski szpadel.
Ruski szpadel, jo. Weź palcem tam.
Dobry plan.
Szukaj mi szybko. Szukaj mi szybko.
To ja już nie wiem, czym to wyciągiem.
Profesjonalna będzie robota, pa. Patrz, zwiążę go.
O Jezu.
E. <laughs> Patrz.
Nie wiem.
Odsuń się, może zadziała.
To popatrzymy na chmury. Dobra, pokażę. Kurwa, to nie wygląda bezpiecznie ten supeł tam. O Jezu. Oho. O! O, John Deere stop. John Deere stop. Oj, aż mu korpus wjebało do środka, tak strzeliło w niego.
Ale słaby silnik, mój by się nie kopał, tak.
Chuj by, chuj by zgadł.
sześćdziesiątka to by nie kopała się. <laughs>
Mógłby został, jakbym pojechał.
No teraz trzy części będzie nawiązać.
No, trzy supełki będą.
<laughs>
Nie dać śruby?
Weź tą śrubą. Łańcuch, łódź to ta śruba by ci utrzymała akurat.
A śruba może być mocniejsza.
Jo.
Nie.
<laughs>
Od łańcucha?
Jo. Oho. Trzy, dwa, jeden.
Ja, że idzie w tej kurwa, to może i wyciągnąć. Idzie, idzie.
Nie włączaj te blokady. Choć za długo wytrzymuje ten łańcuch. Kurwa, że ten łańcuch nie puści? O, jaki szczur, o! Szarik, zostaw go. <laughs> On se zbierał ofiary swoje. O! Po ramę go może pójdzie.
Będzie ten prosił, że mnie to wyciągnął.
Jeszcze sześćdziesiątkę podpiąć trzeba.
Będzie ten prosił, to go wyciągnął, bo się tak.
<laughs> O! Będzie dalej próbowanie. Ej, już wszystkie koła lecą. W końcu coś puści. <laughs> O, wiedziałem. <laughs> Tak, dzisiejsze słowa dnia. W końcu coś puści.
Łańcuch znowu na rekord.
Ale teraz jeszcze dłużej wytrzymał.
Tu cała chodzinie na...
A, a weź tego splącz ta jeszcze tutaj gdzieś, to może, <laughs> może nie pójdzie.
O, a tam taki się zrobił sztywny.
<laughs> Sztywny. Ojej.
Ja pierdolę.
Jak to się rozra...
No nieźle.
O, no no i co to jest?
Ty, ale wiesz co? W końcu coś na filmie wybiegło.
Ale tu już jest pęknięty, to tu...
A tam, wiąż go jeszcze trzy razy.
To innego nie ma.
Nie.
Na tym suple zapnij.
Nie, nie wyrwie, kurwa.
<laughs> Jo, zbieramy na tym filmie na linę.
Na lidę, żebym się nie męczył.
Tylko porządną taką. Najlepiej na cztery od razu.
Jo.
<laughs>
Jeszcze jednego John Deere'a by się przydało.
Jo. Ty, ja Belarusem przyjadę i z boku ustanę, to może pójdzie, kurwa.
Dobra, to już tak symbolicznie, żeby ostatni raz pękła.
Symbolicznie. Zakończenie pracy liny na gospodarstwie.
Ej, Tomek!
Co jest?
A po co mi to tu?
<laughs> Patrz, Szarik. Jebaniec. <laughs> No nie mogę, no co to jest jajca. O, trzyma go jeszcze. No i nara. Koniec.
O.
Ty, teraz mamy trzy tysiące subów. Nie dali im rady.
Ja.
Na trzydzieści kurwa spróbujemy jeszcze raz. I pójdzie. Ty, sztywny łańcuch.
Kurwa, zobacz jak się ogniwka powyciągały.
Ja pierdzielę. Także idziemy robić coś pożytecznego.
W końcu.
Tak jest.
O, jaki lichy dekiel, to by jeszcze dwa lata poleżał.
Gdzie to lichy dekel? Tutaj robimy dekel z drewna, żeby bizon nie, żeby bizon nie wpadł i w razie czego przejechał po deklu.
Tak. Właśnie o to chodzi.
Będziesz tam kopał?
A jak?
A tam deski jakieś są, nie? Czy nie? O, jadzie sprzęt.
Tego to nie ma.
Uważaj, bo tam coś bije.
A tam żmije.
Jakie żmije tam? Żmija żmii nie gryzie.
W rynkę już zła.
O.
Bo uciekła tam w tamtą rurę.
A tam. To niech nie wyłazi już lepiej.
Tak. To się tylko pozory tam kazało.
Szarika woło już od razu.
Szarik!
Miałeś gumowce do jajec założyć.
Żmija, żmija, żmija.
No tak.
Szarik, uważaj, przygotuj.
Jaszczurka.
Uwaga, uwaga,
O.
Dobrze,
uwaga.
O, co, co
O, no.
jaszczurka, chodź.
to jest?
A Szarik ci mięso zaniósł do czujnika?
Jo.
Idź.
Jo.
Na kolację.
<laughs> Jo.
On chciał na później się zostawić pies.
Szaryczek.
Oszczędny.
Szaryczek jest.
Szczura do cieniko zaniósł i...
Co się już najadł, to jego.
Szaryczek malutki. Malutki szaryczek. Na później sobie.
A tu będziesz głęboko kopał na cztery te?
Nie.
Cztery rynny?
Ła.
<laughs> Ziemię.
Troszeczkę.
O tak.
A tu miałem ręki nie wsadzać, zapomniałem.
<laughs> Coś znalazłeś tam?
Ona już uciekła
Do połowy ten ziemi.
A zimno tam masz chociaż?
No tutaj bardzo. Się bawić, kładź po prostu te deski i jadziem.
Czwarte. <laughs> Jo. Najwyżej pobiorą.
Łobiat już jest. Byle aby było.
A to takie dachowe najlepiej, to by lepiej trzymało.
Ale nie za blisko środka, żeś dał te... No tak, i, i druga tak o tu.
A ja znów w polu robię dzisiaj sam, już na ciebie nie czekam. Trawę kosić babo trza. Nosisz szpilki w oborze, po co tipsy w traktorze, gębę pudrem szpachlujesz już pół dnia. A ja znów w polu robię dzisiaj sam, już na ciebie nie czekam. Trawę kosić babo trza. Nosisz szpilki w oborze, po co tipsy w traktorze, gębę pudrem szpachlujesz już pół dnia.
To paliwo w ogóle jest?
Jest.
<laughs>
Ale połóż to tak jak ma być. Tak?
Nie za długie to też?
Co?
Tak będzie leżeć?
Aha, a co, źle?
Teraz jak odwróci to i nie będzie pasować, to będzie hit internetu. Dobra, my tam ogólnie jadziem, żryj to elo.
Elo.